Proszę sobie wyobrazić, że ktoś przyjeżdża do Warszawy z jakiegokolwiek miasta w Polsce. To może być duże miasto, Kraków, Wrocław, Gdańsk i szuka mieszkania w Warszawie. Czyli musi znaleźć, wybrać agencję, która mu pomoże, szukać w ogłoszeniach. Teraz przyjeżdża cudzoziemiec, który nie zna języka polskiego, martwi się, czy dostanie pobyt stały i obdzwania. I ludzie mówią, no tak, mam takie mieszkanie, cena jest taka, że na ogół wszyscy ci z Krakowa i Gdańska też się łapią za głowę i mówią, ale to strasznie drogo, wierzy pan czy nie? Cudzoziemiec na ogół nie rozumie tych słów. Jak już bariera językowa zostanie pokonana, to bardzo często w rodzinach przyjeżdżających na przykład z Czeczenii czy z byłych republik Związku Radzieckiego, bardzo często są to matki z dziećmi. Pada odpowiedź, a dla kogo to? Jestem matką, mam 5 dzieci. Dziękuję bardzo, do widzenia, mieszkanie zostało wynajęte, spóźniła się pani. Różne są odpowiedzi. I teraz każdy z nas, jeśli może, to tak jak pani Irina, uczestniczka panelu dzisiejszego, powiedziała, anioły są wśród nas. Musi założyć skrzydła i być aniołem. Powinien pomóc. We Wrocławiu to się nazywa tandemy językowe. Organizacje pozarządowe zrobiły tandemy językowe. Kilkaset osób we Wrocławiu jest zaangażowanych w tym. Pomagają w urzędach, pomagają znaleźć mieszkanie, pomagają znaleźć dentystę. I to nie tylko z tych biednych krajów, bo jak nas, nawet jak świetnie mówimy po angielsku, to jak nas boli ząb, a jesteśmy Hiszpanami, to wolimy dentystę, który mówi po hiszpańsku. I ten drugi tandem, polski tandem, pomaga tej osobie. Jeśli moglibyśmy to zaszczepić na Warszawę, to byłoby bardzo dobre. To, co można dzisiaj zrobić, to pogratulować i bić brawo i to, co pani Irina zaproponowała, żeby zaśpiewać 100 lat wszystkim paniom z Habitat, bo to bardzo dobry, świetny pomysł. Bo państwo organizujecie coś i każdy z nas, każdy z mieszkańców Warszawy znajdzie godzinę, dwie, 3 godziny w tygodniu, żeby poświęcić to komuś innemu. I dzięki państwu, którzy bierzecie tych wielu, wiele osób, które mogą te 3 godziny zrobić, to możemy zapewnić tym ludziom opiekę, pomoc, radę, a czasami po prostu zrobimy herbatę i wypijemy z nimi herbatę i wysłuchamy ich problemów. To jest bardzo dobra działalność, także gratuluję Państwu tej pracy.